No to pogadamy. Siemano wszystkim. Proszę Państwa, po dłuższej przerwie następny odcineczek albo następny dzień. Dziś mamy za zadanie opryskać ziemniaczki. Piękna pogoda. Popadało u nas trochę deszczu, nie wiem jak tam w Polsce, nie orientuję się zbytnio, jakoś telewizji unikam. Nie zaśmiecam sobie głowy śmieciami świata. Może nie chodzi o to, że mnie to nie interesuje, ale wiem, że tam na pewno są jakieś, coś tu chłopaki pisali, że jest właśnie susza Wielkopolska, tam niżej Wrocław, że to nie wygląda tak dobrze. No u nas tutaj popaduje, chwała Panu, w tym roku tutaj u nas deszczu jest raz w tygodniu, może, może i częściej, i to teraz trochę mniej padało, ale chyba dwa razy po pięć litrów, więc ja nie mam co narzekać. I tutaj okoliczni jęczmienie złote praktycznie do koszenia, tydzień czasu, dziś mamy dwudziesty czwarty, czwarty, siedem, zapamiętałem datę nawet, albo strzeliłem bardziej, dwudziesty czwarty czerwiec, drugi zabieg na ziemniaka, trzeci, trzeci, e, w tym, że nie licząc pierwszego, który był, były odżywki po prostu, odżywki, aminokwasy, mm, taka bomba witaminowa, proszę Państwa, bomba witaminowa była, jak krzaczki miały tam dwadzieścia centymetrów, taka, żeby ją podkręcić, bo wtedy był opór wody, wtedy u nas, można powiedzieć, spadło wtedy pięćdziesiąt sześćdziesiąt litrów w ciągu tygodnia, także trzeba było to wykorzystać. E, obornik pod ziemniaki był udany, więc e, tylko wody, wody brakowało, wody było, więc wszystko wygląda ok. Znaczy, no, rewelacyjnie, dawno takich ziemniaków nie było u nas. E, mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Na razie zaraza nie złapała, nie dopuszczam na razie tej zarazy w ogóle do ziemniaka. E, dzisiaj leci, poprzednio był Aerial Flex albo Star yy, z difenkonazolem, to jest na alternariozę. I ten. I lecimy dzisiaj już zabiegiem takim typowo siekiera, można powiedzieć. Bardzo mocnym i drogim. Jednym w sumie chyba z najdroższych i, najdro- i najlepszych. Jest to Zorvec Corvety. Jest to mieszanka Zorvega plus Raman Top, można powiedzieć. Te substancje, jak to kojarzy. Jest to pomieszanie dwóch tych, tych dwóch, no, środków.
I mam nadzieję, że to nam zabezpieczy na te dziesięć hektarów. dziesięć dni, dziesięć hektarów. jedenaście hektarów mam do pryskania, myślę o hektarach już. <laughs> A to nic. No i pokażę wam, jak to wygląda z ciągnika ten, te, te ziemniaki. No w tym roku naprawdę no, jestem zadowolony. Pięknie, piękne wschody. W tym roku trochę głębiej posadziliśmy. Ile? Posadziliśmy na dobre piętnaście centymetrów. Tak, piętnaście centymetrów od środka ziemniaka, można powiedzieć, bo ziemniak zależy, jak jest pięć centymetrów w grub duży, no to już wtedy ucieka nam te pięć centymetrów, czyli już wtedy jest dziesięć. No ale tak średnio piętnaście centymetrów głębiej, ze względu na to, że baliśmy się, że będzie susza, bo się tak zapowiadało. Sadziliśmy, to były już ostatnie dni deszczu, można powiedzieć w sumie w taką zupę. Było bardzo mokro. Sadziliśmy w taką zupę, ale, ale po paru dniach takich lepszych temperatur to niestety ta woda uciekła szybko i już na oprysk, na chwasty. U nas był oprysk na chwasty, był taki, że bandur. Na, na, na ziemniaki jadalne poszedł bandur z pendymetaliną, tam trochę boksera. A na przemyślaka wszystko poszło metrabuzyna, pendymetalina i też troszeczkę, troszeczkę boksera, jakoś tak. No, że, także w takich mieszankach. I powiem wam, że jak na razie ziemniaczki czyściutkie. Fakt, że warunki do opryskania były niedobre. Osypywała się ziemia, e, były straszne wiatry, kurzyło się, no zamiecie takie, nie padało trzy tygodnie u nas, ale po tym właśnie w trzech tygodniach ziemniaki wzeszły. Pan dał deszcz, Pan Bóg dał deszcz, wspaniały deszcz nam tutaj, dało nam łaski, ulitował się nam, nam tutaj, no. I mamy deszczyk, i mamy, pięknie wszystko rośnie. No, rzepaki, powiem wam, w tym roku są słabe. Nie wyglądają, żeby sypały. Bardzo słabe ziemnia, e, e, te, te rzepaki, przymrozki swoje zrobiły. One są jakieś takie niewyrośnięte w ogóle, te rzepaki. Jakieś takie nie, nie za gęste. Jakby rzucił kota, to by spadł na cztery łapy. No nie no, aż nie, aż tak, ale nie jest to dobrze. Dobrze to nie rokuje.
Ja tam czuję, że od dwóch ton do tych trzech i pół to będą chyba rekordy. Rekordy, no. Więcej nie będzie. Ale to nic. Ceny. Ceny były fajne tydzień, trzy tygodnie temu. Znaczy fajne, no i tak niskie, ale i tak jakieś było podbicie. Teraz znowu wróciło do nas rozpacz, można powiedzieć, ta cen z, z zimy. Cenowa rozpacz. Można powiedzieć. Żyto pięćset sześćdziesiąt. Ja już sobie, można powiedzieć, mówię, wziąłem po sześćset, podpisałem, a teraz po siedemset żyto praktycznie dają. Mówię, ja, mówię, znowu źle zrobiłem. Nie trafiłem, może nie źle zrobiłem, nie trafiłem w tą ruletkę, bo to, to jest loteria. To tak jakbyście grali w, w, w totolotka. Raz traficie, raz nie traficie. Nikt jakbym wiedział, jakie, jakie ceny będą w żniwa, to bym wiedział, co zrobić. A tak nie wiem. Dobra. Kukurydza opryskana, znaczy dodane jeszcze trochę azotu ze względu na straty, bo trochę popadało. Popadało i jeszcze do tego właśnie wczesna aplikacja, to też poszło yy, dużo w resztki pożniwne. No i tyle. I tyle na dziś. Jedziemy. Powiem wam, że no to pięknie wygląda, nie? Pięknie to wygląda. Takie fioletowe krzaczki. No kolor jest boski, można powiedzieć. Boski, fioletowy. No, także mamy Amaranta, później mamy Edisona, taki na frytkę. Dalej mamy jeszcze mm, no, Tajfuna i Lili. Także mamy trochę tu przemyślaka i trochę jadalnego. Tak to wygląda. No, zabiegi herbicydowe były powtórka oczywiście. Rimsulfuron później dodatkowo jeszcze, bo jednak chwastnica się, jak widzicie, chwastnica była, ale się ją spaliło ładnie.
No mamy, jak widzicie, widzicie, mamy po, po prawej stronie yy, jednak trochę jeszcze przemyślaka z poprzednich lat. Już nie wiem, trzy lata nie były chyba ziemniaki. I, i ten kuras sobie rośnie na ścieżkach, tam gdzie nie ma w ogóle ziemniaka, więc on jeszcze wyrósł. No. Także tak to wygląda. No dobra. Widzicie, jak to wyglądają te ziemniaki. Stonki jakoś zbytnio nie widać. Były to, było to parę ognisk, ale tylko pojedyncze gdzieś tam krzaki zaatakowane. Jeszcze nie jest na szczęście tak jakoś za ciepło, mamy godzinę ósmą. Jeszcze nie ma tego odparowywania takiego szybkiego, ale no powinno działać. Już dziki widać, że już chodziły tutaj. Chodzą sobie, za rowem nam poryły. Pokażę wam. Dobra, jedziemy. No w tym roku powiem wam, że rozsadza te rajki. Ładnie to wygląda. Zaraza, stare liście. Gdzieś tam delikatnie już odlatują, ale co tu mamy? O, mamy początek zarazy. Tak. Tu już troszeczkę zaraza gryzie. A pod spodem mamy trochę mszyca. No, mszyca jest. Tu jest. Ona też jest przyczyną chorób wektorowych i w ogóle. No ale to idą, jako, to idą ziemniaki jadalne. Ojeju. Ojeju, ojeju. Co tu się dzieje? To do kopania już jest. Ja myślałem, że to będą malutkie ziemniaczki, a tu są jakieś, jakieś ogromne. Jakieś ogromne te ziemniaczki.
No to dwa krzaki. Nawet trzy. Ale mamy spore ziemniaki. Szpor ziemniak. Raz, dwa. Ojej, jakie duże. Mamy dwudziesty szósty czerwiec. Sadzone bardzo późno. No dziwne, że tak szybko urosły. Bardzo dziwne. No ale dobra. Są. Niech będą. Jeszcze pewnie głębiej są, ale paznokcie ryzykuję teraz. Nie wziąłem rękawiczek. No. Fajnie. Ładne. Akurat handlowe, tylko nie ma dużo pod krzakiem. Gala to powinna zjeść tak nawet trzydzieści sztuk, a w tym roku jakoś mało. Coś się jej ten teges, ale jeszcze wiąże. Więc mamy nadzieję, że jeszcze coś nawiąże. Dobra. Wrzucę was natura i lecimy.